Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na test kosmetyków z promocji w Rossmannie. Wymyśliłam sobie taką serię, jest to pierwszy odcinek, będzie się pojawiał co kilka miesięcy, nie mówię, że co miesiąc, bo raczej tak nie będzie, chociaż zobaczymy. Mam tutaj pięć kosmetyków, które są obecnie w promocji, a jeszcze ich nie używałam. Jak Wam się jakiś kosmetyk spodoba, to możecie też sprawdzić online, czy gdzieś jeszcze nie jest on taniej. A na ten moment ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i testujemy. I zaczniemy sobie od korektora. No i ten korektor jest teraz w promocji w Rossmannie, chociaż ja go zamówiłam właśnie na Cocolicie już jakiś czas temu. Jest to korektor Max Factor Miracle Pure. I mam tutaj odcień zero jeden Rose, więc ja nie wiem, czy on będzie mi pasował, ale wzięłam po prostu najjaśniejszy, natomiast wydaje się, że może mieć niestety te różowe tony, no ale zobaczymy. Ma taką niesamowicie śmieszną końcówkę. Ten aplikator jest bardzo ciekawy, także zobaczymy. No i chyba... Mhm, taki dosyć jest różowy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nagrywałam wczoraj sprzątanie i coś, słuchajcie, pomerdałam z balansem bieli. I jest inaczej niż było ustawione. Nie do końca ten aparat teraz oddaje te kolory, bo ten korektor wypada na taki jasny po prostu, a ja tutaj widzę te różowe tony, ale no nic, już tak dzisiaj ten odcinek nagram. Muszę potem ustawić z powrotem aparat na właściwe tory. No ale zobaczmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądało pod okiem. Nie wiem, czy my mamy, nie wiem, czy mamy tak nałożyć, ale no, w sumie nie jest aż tak źle. Jest przede wszystkim jasny, więc też może te różowe tony aż tak nie będą wybijały. Także wklepuję, no i zobaczymy, jaki to będzie, jakie to będzie krycie w ogóle, bo wydaje mi się, że to będzie taki dosyć lekki korektor. Także zobaczymy. Wy już widzieliście opis. Ja tutaj widzę, że cream concealer tak naprawdę, color correcting, kofeina, witamina C, wegański, także spoko. No i tak to wygląda przy jednej warstwie. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem przyjemnie. No takie krycie może być. Tutaj trochę na powiece by się przydało może więcej. Ale śmieszny ten aplikator. Coś, coś innego, ale ogólnie bardzo przyjemne krycie. Nie jest to, wiecie, jakieś pełne. Ja też nie mam jakichś super zasinień, ale takie średnie, myślę, że można tak powiedzieć, że takie to krycie jest. Pod okiem wygląda w ten sposób. Mam wrażenie, że delikatnie się zbiera, że będzie miał do tego tendencję. O, widzicie? W te małe tutaj załamania, także szybko go przypudruję. I tak się prezentuje po przypudrowaniu. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem, zobaczcie, nieźle. Może nie ma jakiegoś, może nie ma jakiegoś turbo, turbo szału, ale jest ładnie. Przypudrowałam tylko te okolice pod okiem. Także uważam, że generalnie nie jest źle. Całkiem przyjemny korektor, jest taki bardzo lekki też pod tym okiem, także tutaj duży plus. Też ładnie się tutaj zblendował, jakoś się nie odcina, pomimo tego, że na tej ręce bardzo te różowe tony wybijały, to tutaj po przypudrowaniu, po doklepaniu tego korektora, no to jakoś tak nie odróżnia się to, a mam na sobie żółty podkład, bo mam na sobie właśnie dwójkę pomieszaną z jedynką ze Stars from the Stars z serii Moon Touch, więc gdyby był bardzo różowy, to by się odcinał.
Także jest ok. I kolejny kosmetyk to kosmetyk marki Faceboom. Pisałam tutaj w komentarzach z jedną z Was, że z makijażu chyba nic z Faceboom nie miałam. Przynajmniej mi się nic nie przypomina, żebym coś testowała. No i zajrzałam do tej szafy i wybrałam sobie bronzer w sticku. To jest ten jeden z tych nowszych produktów od nich i wzięłam sobie odcień Light Brownie. On był tutaj zafoliowany, więc duży plus, bo sporo i tak było produktów niestety otwarte. Tutaj była jeszcze właśnie naklejka, którą już tutaj sobie no, naruszyłam po prostu. E, więc jestem bardzo ciekawa. Wzięłam ten właśnie jaśniejszy kolor. Mamy tutaj ile gramów? Nie wiadomo, pięć gramów, dobra. No i tak on wygląda, tak się prezentuje. Były też róże w promocji, także może potestuję bardziej tę, tę markę. Zobaczymy, czy ten ym, bronzer mnie do tego zachęci. I zobaczmy. No całkiem, całkiem przyjemny kolor. Light brown, więc w sumie nie wiadomo, jaka ta tonacja. Wydaje mi się, że taka raczej neutralna, coś pomiędzy ciepłym a chłodnym. No tak on się rozciera. Teraz jak się rozciera, to więcej tych ciepłych tonów wychodzi. Więc raczej bym powiedziała, że taki neutralny kolor, właśnie łączący w sobie i te tonacje, i te tonacje. Chociaż tak patrząc na opakowanie, to powiedziałabym, że idzie w taką chłodną stronę. Więc zobaczmy, nałożę sobie tak bezpośrednio ze sticku, chociaż nie wiem, czy to jest super mądre. No teraz to wygląda na przykład na chłodny. Ale to wiecie, zobaczymy jak po roztarciu. O, no i ta pigmentacja nie jest jakaś ogromna moim zdaniem, bo zobaczcie, sporo tego nałożyłam, sporo tego było, a roztarł się w ten sposób. Mi się marka Faceboom kojarzy raczej dla młodszych osób, ale nie wiem, czy to jest takie mm, dobre skojarzenie, dlatego że tych kosmetyków tam mają sporo i takich dosyć ciekawych, może na początku tak było i gdzieś tam tak to kojarzę. O, zobaczcie, ładnie to wygląda. No teraz tak chłodno wypada. Ja tutaj teraz po doklepaniu jakoś za dużo mm, takich ciepłych tonów nie widzę. Ale też nie jest to taki szary kolor. No fajny. Ale czy jakoś na przykład bardzo mnie powala ta jakość? No nie wiem, bo sporo musiałam dołożyć, no trzy razy musiałam przejechać. A jak widzicie, jak testuję sticky, to zazwyczaj jedno przejechanie wystarcza. I najczęściej nakładam w ogóle ze sticku na gąbkę i dopiero na twarz, bo ta pigmentacja jednak mm, zazwyczaj mnie zaskakuje. Także gdzieś tam tutaj może ta pigmentacja jest taka średnia, co nie jest też um, takie złe w sumie, bo jeżeli ktoś zaczyna z konturowaniem albo ma taką ciężką rękę do bronzera, no to będzie fajna opcja, bo tutaj ciężko przegiąć, moim zdaniem. Ciężko naprawdę przegiąć, by trzeba było tutaj, nie wiem, z dziesięć razy przejechać chyba tym stickiem, żeby coś tutaj się wydarzyło takiego. Hmm, przyjemny stick, powiem wam, że przyjemny i chyba mam ochotę potestować więcej kosmetyków, bo może się okazać, że one będą właśnie fajne do takich delikatniejszych też makijaży. Nie jest to może najbardziej napigmentowany bronzer w sticku, Ale efekt uważam za taki bardzo, bardzo ładny. I myślę, że też część osób będzie szukała czegoś takiego właśnie lżejszego i takiego bezpieczniejszego w użyciu, tak bym to nazwała. No fajnie, fajnie to wygląda. No nie, no bardzo mi się podoba ten efekt teraz. Jest ok. Zbliżenie na twarz oczywiście Wam zrobię i sprawdzimy, czy nic się tutaj na pewno nie przesunęło tak z bliska. Ale zanim to, to nałożymy sobie jeszcze jeden kremowy kosmetyk, bo mam tutaj produkt od L'Oreala. Jest to Lumi Glotion, czyli to jest taki właśnie rozświetlacz Glow Boosting Highlighter. Więc to jest produkt, który na pewno możemy używać na wiele sposobów, na przykład na ciało, do balsamu, do podkładu. No ale skoro to jest rozświetlacz, to możemy też na pewno użyć go tutaj na szczyty kości policzkowych. I tak dzisiaj spróbujemy to zrobić. Nie będę nakładała różu, żebyśmy mogli sobie ocenić i bronzer, i rozświetlacz, jak on wygląda. Mam tutaj odcień dziewięćset dwa, czyli Light Glow, także jeden z tych jaśniejszych kolorów, bo tych kolorów jest kilka. Mamy tutaj aż czterdzieści mililitrów kosmetyku, więc samo to za siebie mówi, że jest to pewnie kosmetyk też przeznaczony po prostu do ciała. Mamy tutaj po prostu taką tubkę i zobaczmy, jak ten kolor wygląda. O, tak się na razie prezentuje. Mhm. Wow, tu prawie bazy nie ma. Chociaż o, tutaj jak na podgląd patrzę, to <laughs> teraz widać tutaj jednak bazę. Tak jak tutaj sobie spojrzałam, to gdzieś tam tego nie widać, bo też mi się światła odbijają. No a tutaj widzę w podglądzie, że trochę tej bazy tutaj jest, ale przepięknie błyszczy. Raczej jakichś takich dużych drobin tu nie widzę, więc ym, daję taką lustrzaną taflę. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem bardzo ciekawa, jak wypadnie. I myślę, że nałożę sobie na dłoń. Zbiorę sobie troszkę tego kosmetyku gąbką i nałożę w ten sposób. No i tak trochę się świeci, ale nic takiego szałowego na razie. Może trzeba więcej. No trochę może. Trochę może go widać. Ostatnio zapragnęłam znowu testować te rozświetlacze kremowe, dlatego że testowałam rozświetlacz kremowy od Charlotte Tilbury z zestawu świątecznego. No i tam był czad. No sporo już go nałożyłam. No i trochę tego glow widać, mi się wydaje. Ale czy to jest takie glow totalne, czy wynika z nieprzypudrowanego podkładu? No to musimy zaraz sprawdzić po przypudrowaniu. Zobaczymy, co się będzie działo. No nie no, trochę bardziej się tutaj świeci niż tu. Więc powiedzmy, że okej. Więc nakładam ponownie.
Na drugą stronę. Trochę się pojawia tego błysku. Ale nie jest to taki piękny błysk jak przy Charlotte. No. Tutaj nałożyłam dwie warstwy, tutaj jedną i tak sobie zostawię dla porównania. Ale tak jak się przyglądam tu z bliska, to nie widzę, żeby coś tutaj się rozjechało. I druga strona, także tutaj plus. Także tutaj plus, bo nie widzę, żeby rozpuścił się podkład. Jeszcze tak spójrzcie. No nie, nie widać, żeby tu były jakieś dziury. I tak to wygląda z daleka i powiem wam, że tutaj jakby trochę jakaś plama powstała po przypudrowaniu, no a blasku próżno szukać. No, po przypudrowaniu to glow nie widać w ogóle. <laughs> Niestety. Zniknęło. No, na twarzy to, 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 to się nie sprawdza. Mm-mm. Ten bronzer akurat widać, te, ale też delikatnie. Natomiast tego to w ogóle nie widać. Zniknęło. Nie ma. Mo- może coś delikatnie, ale czy ja wiem. Powiem wam, że tutaj mam wrażenie, że właśnie widać tę bazę troszeczkę, więc raczej na ciało jak już. Hmm. No, bo tutaj z drugiej strony jest napisane, że dla takiej mokrej i rozświetlonej skóry. I może być używana też, aha, pod makijaż. Można używać, słuchajcie, pod makijaż dla delikatnego glow albo na makijaż dla mocniejszego glow. No to na makijaż, mm-mm. Raczej już wtedy jako baza, żeby takie delikatne glow uzyskać, albo właśnie do podkładu, albo na ciało. No ale generalnie lepsze są produkty tego typu. I teraz przechodzimy do testu tuszu. Mam tutaj tusz od Loreal, on też jest właśnie w promocji teraz, jest to tusz Lash Paradise, wersja Black. Ja akurat go wyciągnęłam z kalendarza adwentowego Loreal, więc go mam, ale widzę, że jest właśnie w promce, no to trzeba przetestować, zobaczyć, bo potem przy przyglądzie będę mogła Was odsyłać do tego testu. Test będzie oczywiście dwudniowy. Na oku nie mam dzisiaj nic, specjalnie tak komponowałam zestaw, żeby tutaj nic nie było, jakiegoś linera czy cienia, więc zobaczymy sobie solo, jak ten tusz będzie wypadał na oku. Tutaj na opakowaniu obiecują dwadzieścia razy większą objętość i dwa razy dłuższe, słuchajcie, rzęsiory. Tutaj na tym opakowaniu to trochę tak te rzęsy na takie sklejone wyglądają, więc nie wiem, czy mi się ten efekt podoba, ale zobaczymy. Szczotka wygląda na opakowaniu tak, no i ona rzeczywiście jest taka, moi drodzy, taka dosyć, dosyć duża. O. Więc zobaczymy. Ja wolę cieńsze szczotki, ale i taki mi daje radę, tak to określę. Także nakładamy. Zdjęłam troszeczkę ten nadmiar o szyjkę tutaj. No to jest świeżo otworzony tusz. Chociaż w sumie pokazywałam wam chyba szczotkę w unboxingu kalendarza, to trochę mógł przeschnąć, bo chyba go wtedy otworzyłam. No to nie jest świeżo wtedy <laughs> otworzony. Ale nie używałam go jeszcze.
O, i całkiem, całkiem nieźle się pracuje tą szczotą. I dziś, moi drodzy, jedna warstwa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O! Wow! Taka firanka się zrobiła. No mega mi się podoba. Kolejny fajny tusz, który testuję. Ale całkiem jeszcze inny efekt. Mam wrażenie, że tych rzęs tak się dużo zrobiło, że są takie gęste. To jest jedno zanurzenie cały czas. Szczotki w tuszu. No mega ładnie to wygląda. Ja bym powiedziała, że taki volume tutaj dodało. Może niekoniecznie jakoś super wydłużyło. Jutro sobie nałożymy dwie warstwy, bo podejrzewam, że jak nałożę jeszcze właśnie drugą, taką po zanurzeniu właśnie tuszu, szczoteczki w tuszu, to mogą one się wtedy jeszcze wydłużyć. Ale tak, no ładnie to wygląda, tak dużo się tych rzęs zrobiło. Hmm? No efekt mi się bardzo podoba na ten moment. No i różnica moim zdaniem jest duża. Zobaczymy jak na tym oku, na tych rzęsach, bo te rzęsy są moim zdaniem gorsze. I zawsze to oko wygląda troszkę gorzej, jeżeli chodzi o te rzęski. Także zobaczmy, jak to wygląda. Ten efekt mi się podoba. Bardzo, bardzo przyjemny tusz. Zobaczymy, czy się oczywiście nie osypie. No i jutro spróbujemy sobie nałożyć dwie warstwy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ostatni kosmetyk, jaki tutaj przygotowałam, to jest dosyć nowy kosmetyk i również jest on z Faceboom, ale to jest taka kategoria w sumie pielęgnacji, powiedzmy. To jest produkt, który jest na dziale z pomadkami, z balsamami, nie tam gdzieś w szafie Faceboom, tej obrotowej. I mam tutaj regenerujący balsam do ust, ale były wersje kolorystyczne i wybrałam sobie tutaj odcień kolor, tak jest napisany kolor zero dwa Nude. Jestem bardzo ciekawa, jak tutaj to wypadnie. Mamy jakieś peptydy tutaj, ekstrakt z wanilii, jakiś Pink Sugar Complex, który ma być nawilżający, więc ciekawie to wygląda. Mamy nanieść na usta ten produkt i rozprowadzić za pomocą aplikatora lub palca. Mamy dziesięć gramów, wegańska receptura i ma nam ten produkt nadawać delikatny, soczysty kolor i blask. Więc jestem ciekawa też właśnie, jak ten kolor tutaj wypadnie. Jeżeli chodzi o to, o ten aplikator, to dobrze wygląda, fajnie, fajny jest moim zdaniem. No, taki bardzo delikatny kolor, więc nie wiem, czy w sumie będzie on widoczny. Taki słodki, ale bardzo delikatny kolor. Tak się to prezentuje. No i zobaczmy, jak będzie wyglądał na tych ustach. Hmm.
No taki bardzo delikatny kolor. Półprzezroczysty. O, jaki słodki. Bardzo słodki w smaku. Mm. Ojejku, aż, aż przesadnie. No usta wyglądają na takie błyszczące. Czuć takie fajne ukojenie, więc tutaj ok. Mam sporo suchych skórek, więc może fajnie nawilży. No taki bardzo delikatny, jaśniutki kolorek, bym powiedziała. Wyszedł na moich ustach taki rozbielony różowy, więc podejrzewam, że on jest po prostu taki jaśniutki. No i delikatnie złagodził i delikatnie złagodził ten kolor po prostu moich ust. Bardzo słodki. Strasznie cukrowy, taki słodki, słodki, ale aż taki, nie wiem, jakby łyżkę zjeść cukru. No więc ee, to tak średnio może, mm, ale najważniejsze to, jak tutaj na tych ustach będzie wypadał, a uczucie jest całkiem przyjemne i ładnie wygląda. I to wszystkie kosmetyki przygotowane przeze mnie na ten odcinek. No powiem Wam, że tak bez szału powiedzmy ten odcinek w sumie. O, balsam jak balsam, tusz mi się bardzo podoba. Tusz jest chyba tutaj najjaśniejszą gwiazdą, najjaśniejszym punktem, bo rzeczywiście bardzo ładnie według mnie wygląda. Bronzerek raczej taki bardzo, bardzo delikatny, make-up no make-up. Rozświetlacz praktycznie niewidoczny, ten płynny, więc raczej do ciała albo pod makijaż jako baza. Korektor ok, ale też nie jakiś, wiecie, zachwycający kryciem czy wyglądem. Trochę tutaj widzę, że będzie miał tendencję do zbierania, więc szybko go trzeba przypudrować, także o, są lepsze. A szczególnie, że ta cena nie jest najniższa, no bo to jednak Max Factor, ale jest przyjemny, bo fajnie tutaj e, pracuje pod tym okiem. Nie, nie czuję go jakoś za bardzo, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało za kilka godzin. Okej, moi drodzy, widzimy się po trzynastu godzinach. Test się trochę przedłużył, no nie spodziewałam się, że aż tyle dzisiaj mi zejdzie, no ale tak wyszło. E, I tak, ym, generalnie to, co mi się najbardziej podoba, to jest ten tusz, ale czy jest jakieś wow tutaj? Hmm, nie ma takiego totalnego bubla, ale nie roztopił przynajmniej podkładu. Więc no okej. Jeżeli chodzi o korektor, to trochę się tutaj zebrał, ale ogólnie ładnie wygląda, jest przyjemny, więc nie jest źle, natomiast no gdyby się nie zbierał, to by był czad. Ale no trochę się jednak zbiera. Więc to jest pewien minus, ale generalnie nie jest to jeszcze aż tak bardzo mocno widoczne moim zdaniem, więc zużyję i będzie ok, tak myślę. To lipa. No lipa, bo to nawet teraz sebum się za bardzo nie świeci. Tutaj ten produkt raczej mm, bardzo delikatny pod względem właśnie pigmentu, ale czy to źle, czy to dobrze, to zależy, czego kto potrzebuje. Myślę, że tak do jakiegoś takiego delikatnego właśnie makijażu, no to będzie ok. W momencie, kiedy ktoś chce się nauczyć, może dopiero pracować z takimi produktami, no to okej. Nie jest to bubel, ale nie robi na mnie szału. Mam o wiele lepsze sztyfty, na przykład ten sztyft od N A M moim zdaniem jest lepszy. Być może ten odcień ciemniejszy będzie lepiej widoczny, natomiast no ja mam jasną cerę i to jest jasny odcień, więc no nie wiem, no jakoś tak, bez szału. Jest ok, ale po prostu tak trochę zbyt mocno ginie moim zdaniem. Trochę za mało tego pigmentu, tej koncentracji pigmentu, tak, takie mam odczucia.
E, tusz mi się bardzo podoba, bardzo przyjemny. Jutro sobie nałożę dwie warstwy, no i zobaczymy, jak to się utrzyma. Ale dzisiaj sztos, więc tutaj ten produkt mi się bardzo podoba. No i jeżeli chodzi o to, to trochę za słodki ten smak jest, ale potem jakoś już tak nie wyczuwałam go za bardzo. A przyjemny efekt zostawiał na ustach, więc ogólnie fajny. Wydaje mi się, że spoko. Są też inne smaki, więc może gdzieś tam inne smaki, inne zapachy, inne właśnie kolory, więc może tamte będą jeszcze fajniejsze. Ten jest bardzo słodki, ale to uczucie na ustach bardzo przyjemne i też ten aplikator jest bardzo przyjemny, więc, więc okej. Tutaj jest okej, ale czy to jest taki turbo szał? No na razie nie. To, co mi się najbardziej podoba, to tusz i ten efekt na tyle mi się podoba, że no zastanowię się, czy sobie potem na przykład nie kupić jej tej maskary jeszcze raz. Także tutaj akurat bardzo mi się podoba. Okej, moi drodzy, lecimy z drugim dniem testu i jakoś tak dzisiaj jest ciemno. A już nie jest jakaś szósta rano, więc nakładamy korektor. No, trochę dziwne to, ale ma padać deszcz, więc może to dlatego. Muszę ten film jeszcze zacząć montować, <laughs> zanim wyjdę z domu, bo potem jak wrócę, to będzie późno i trzeba będzie tylko, wiecie, dograć końcówkę tego testu i wrzucić. O, co, co to? Jakoś ciężko się nakłada. O, dobra. Muszę jeszcze zmontować film, zanim wyjdę i potem tylko dorzucę podsumowanie, bo inaczej się, słuchajcie, nie wyrobię. A chciałam jednak do końca tego listopada filmy powrzucać. No i jutro będzie taki film gadany na kanale, dlatego że już będę zaczynać nagrywać vlogmasy. Czy vlogmasy, filmy na właśnie święta. Święta na grudzień. Zobaczycie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i ten korektor nałożony i powiem Wam, że jest ok. Ogólnie uważam, że ten korektor jest spoko, ale nie jest, wiecie, jakiś szałowy. Bo jednak jak sobie tak patrzyłam na to, jak wygląda właśnie ten korektor po całym dniu, to wydaje mi się, że wcale on tak mocno się nie zebrał. Po prostu trzeba go dobrze właśnie utrwalić. No i teraz ten bronzerek. Nałożyłam dzisiaj inny podkład. I teraz już przy tym innym podkładzie zobaczcie, że trochę ten właśnie korektor wybija, że on może trochę ma więcej tych takich różowawych tonów. Teraz nałożyłam Lovely Camouflage, więc tam tych żółtych tonów jest troszeczkę więcej. No i tak to wygląda. Da się spoko blendować, ale nie jest to taki, wiecie, najbardziej intensywny, najbardziej widoczny bronzer. Chociaż na tym podkładzie chyba trochę bardziej się czepia, zobaczcie. Wydaje mi się, że lepiej jest widoczny, ale zobaczymy jeszcze po przypudrowaniu, czy po prostu nie zniknie, bo ten podkład szybko dosyć zastyga, więc może to jest kwestia tego, że lepiej ten podkład się przykleja do niego. Właśnie mówię, muszę sprawdzić jeszcze na tym, bo na tym wygląda intensywniej moim zdaniem ten bronzer. No bo wczoraj to tak na tym takim podkładzie lżejszym, powiedzmy, swojej formule, nie takim zastygającym, to tak rozpracowywał się bardzo mocno, praktycznie Do zera. No musiałam, musiałam dołożyć trzy warstwy, a tutaj wystarczyła dziś jedna w zasadzie. Więc no może to też zależy troszeczkę czasami od podkładu. No, ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o ten rozświetlacz Glotion, to powiem Wam, że nie mam ochoty go nakładać już, no bo on praktycznie jest niewidoczny. Ale spróbuję jeszcze palcem, no i może na tym podkładzie nie będzie znikał. Może na tamtym coś, wiecie, nie bardzo te kosmetyki wyglądają, może nie bardzo się właśnie czepiały. No nie wiem, na razie. Na razie to w podglądzie tylko widzę, że on wybija ten jasny korektor spod oczu. Bo coś pokombinowałam przy nagrywaniu właśnie sprzątania i mi się to nie podoba. Więc muszę znowu przestawić ten aparat, ale akurat wczoraj i dzisiaj nie miałam za bardzo czasu, żeby tu pokombinować. No i powiem Wam, że hmm, tu się coś cieplam, że tutaj bardziej jest widoczny. Zobaczcie, bardziej mi się wydaje, że jest to glow. Może kwestia podkładu rzeczywiście? Zaraz przypudruję i zobaczymy, czy to nie zniknie. Ciekawa sprawa, bo wydaje mi się, że wszystko na tym podkładzie jest bardziej intensywne, że bardziej się tak przyczepiło. Zobaczcie, że ten glowtion jest widoczny. Jest to takie delikatne właśnie świecenie, ale takie subtelne, takie, takie ładne bym powiedziała. I tutaj mamy też mocniej widoczny też bronzer. Ciekawe, dlatego testuję na różnych podkładach właśnie produkty. No i dzięki temu, że mam dwa dni testu, to mogę to zrobić. Także nieźle to wygląda. No ale z bliska nadal to nie jest jakieś takie, widzicie, mocne świecenie. Czy jakieś takie nawet średnie. No wydaje mi się, że jednak jest, jest za słabo. No ale tutaj jakoś bardzo mocno nie zostało nic zaburzone. Tu trochę widzę końcówkę, gdzie to nakładałam tego rozświetlacza, ale generalnie no nie jest źle, ale nie widać blasku. Nałożę sobie balsamik na usta i przechodzimy do tuszu. Zobaczymy, jak ten tusz się dzisiaj będzie sprawował. Także nakładam i dziś spróbuję nałożyć dwie warstwy, żeby zobaczyć, czy da się jeszcze te rzęsy wydłużyć. Ale na przykład o taki efekt bardzo mi się podoba, bo tych rzęs jest jakoś tak więcej i ładnie po prostu są rozczesane, ładnie wyglądają, więc ja tutaj jestem generalnie z tego tuszu zadowolona. O, tutaj się ciapnęłam. Teraz zanurzam szczotkę drugi raz i tutaj od góry próbuję je nadbudować jeszcze, bo też nie chcę, wiecie, ich skleić.
O. No wydaje mi się, że ten wczorajszy efekt był lepszy. Ale generalnie przyjemna maskara. Podoba mi się ten efekt właśnie po jednej warstwie. Takiej fajnie wyczesanej. No ale to wiadomo, zależy co kto w tuszach lubi. No mi tutaj przypada do gustu. Nie wiem, czy tam jeszcze nie było bazy z tej serii pod tusz. Ale z reszty właśnie kosmetyków to chcę zrobić jeszcze osobny test kosmetyków Loreal. No bo już kalendarza nie zdążę przetestować, <clears throat> więc będzie to jako test L'Oreala po prostu. O, no i tak to wygląda. Zobaczymy, jak się utrzyma. No i tak się to dziś prezentuje, także widzimy się za kilka godzin, no i podsumujemy sobie właśnie te kosmetyki, ale chyba też już macie pewne swoje opinie właśnie, no jak to tym razem wypada w teście. Dziś widzimy się po jedenastu godzinach i czas podsumować ten test. No i nadal uważam, że tusz jest bardzo fajny, ale efekt musi Wam się po prostu podobać. Tutaj nic się z nim nie stało, więc jak najbardziej jest tutaj moim zdaniem ok. Jeżeli chodzi o ten korektor, to on mi się ogólnie podoba, no tak jest przyjemny, jest taki pod okiem po prostu, ale się niestety zbiera, więc drugi raz raczej do niego nie wrócę, bo też nie jest najtańszy po prostu, a tańsze są korektory, które raczej się aż tak nie zbierają, więc gdzieś tam przyjemny, ale no jednak jak macie tendencję do tego zbierania, to no to nie. Jeżeli chodzi o ten stick, to nadal jest moim zdaniem widoczny, lepiej się dzisiaj właśnie przyczepia, więc ogólnie mam ochotę przetestować więcej rzeczy z tej marki Faceboom, więc ym, okej. Jak chcecie mocniejszy efekt, to raczej ten ciemniejszy. A jeżeli chcecie jakiś kremowy bronzer, którym sobie krzywdy nie zrobicie, który nie będzie aż jakiś taki mocny, no to to jest całkiem okej opcja. To moim zdaniem do odpuszczenia, bo prawie nic w zasadzie nie widać, więc mm, bez sensu kosmetyk. No a jeżeli chodzi o to, to wydaje mi się, że pomimo tego słodkiego smaku, który aż tak mi nie odpowiada, bo jest aż taki przesadzony, to mam wrażenie, że mam mniej suchych skórek po tych dwóch dniach, więc wydaje mi się, że ma fajne te właściwości regenerujące, więc tutaj jest duży plus. No i też mamy taki delikatny kolor, więc to też jest całkiem spoko. Ale czy mamy tutaj jakieś takie totalne hity? No moim zdaniem nie. Nie ma tutaj żadnego szału. Więc czy Wam coś polecam tak super kupić? No może ten tusz, może ten bronzer, jeżeli ktoś z Was akurat szuka lekkiego efektu i może to jeszcze potestuję sobie przez kolejne kilka dni, bo naprawdę czuję, że prawie nic z tych suchych skórek nie zostało, więc tutaj, jeżeli chodzi o to regenerowanie, no to czad. Więc tak to wygląda na ten moment. Jestem ciekawa, co Wy myślicie o tych kosmetykach. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!